Być może pracujesz w miejscu, gdzie są gabinety ze szklanymi ścianami, a Ty potrzebujesz więcej prywatności? Być może nie wszystkie Twoje spotkania z klientem, nie wszystkie prezentacje mogą odbyć się na widoku wszystkich pracowników, a ściany szklane nie dają takiej możliwości? Dzisiaj porozmawiam z Patrykiem Wakułą, dyrektorem do spraw sprzedaży w firmie SONTE Poland. Dzień dobry, Patryku.
Dzień dobry, Diano.
Cieszę się, że jesteś.
Ja się cieszę, że mam okazję być zaproszony po raz kolejny.
Tak jak ostatnio zdeklarowałam się, to dzisiaj chciałabym z Tobą porozmawiać o biurach, dlatego że przestrzeń przyjazna pracy, no niemniej jednak związana jest z biurem i przestrzenią biurową i miejscem pracy, a wiem, że no, to jest szał. Wasza folia inteligentna jest po prostu dzisiaj number one. Mogę przytoczyć liczby, popraw mnie, jeżeli się mylę. To jest 30 projektów miesięcznie.
Tak, średnio 30 projektów miesięcznie.
W zeszłym roku zrealizowaliście zamówień na 3000 metrów kwadratowych folii, co jest w ogóle
Tak, to było ponad 3000 metrów. To był rok przełomowy naprawdę w naszej firmie.
super, w ogóle niewiarygodne. I 300 projektów rocznie, same trójki.
Tak się złoży. No ponad 300 projektów rocznie. Może nie zawsze jest to 30 w każdym miesiącu średnio, ale że tak powiem, biurówka to jest taki nasz konik. Bardzo, bardzo świetnie się to rozwija, ponieważ zapotrzebowanie na tego typu produkt uważamy, że na rynku było dosyć duże przez okres ostatnich paru lat, tylko niestety cena była dosyć dużym problemem. Była problemem zaporowym dla wielu inwestorów, którzy nie do końca sobie zdawali sprawę, że w ogóle jest taka możliwość raz, że naklejenia folii na istniejące przeszklenie, co jest ogromnym plusem, ponieważ wtedy nie mamy kosztów demontażu istniejącego przeszklenia, ale również czas realizacji jest dużo krótszy, ponieważ my nie musimy wchodzić do danego biura na tydzień czasu, gdzie wszyscy pracownicy by musieli przestać pełnić swoje czynności.
Mi się z tymi takimi stałymi foliami zawsze kojarzą, bo one niemniej jednak nie są naklejane w całości, na całe przeszklenie. To zawsze mi się kojarzą tacy ludzie, którzy zaglądają, albo tam podskoczą nad tą folią, albo tam zerkną pod.
Tak, my na przykład również dla ograniczenia kosztów danej inwestycji jesteśmy w stanie bez najmniejszego problemu wyklejać pasy na danym przeszkleniu, czyli możemy zrobić je od góry do jakiejś wysokości na dole lub od dołu do wysokości u góry lub pas idący poprzez całe przeszklenie.
I w tym momencie raz, tak jak wspomniałaś, dajemy możliwość ludziom zauważenia, co jest po drugiej stronie, ale dwa, zdecydowanie możemy ograniczyć koszta, jeśli dana firma ma pewne ograniczenia budżetowe. Jesteśmy wtedy bez problemu skalkulować to tak, żeby wystarczyło pieniędzy i na to.
Ale teraz właśnie mam takie skojarzenie fajne, że to może być fajny sposób do komunikacji na przykład dyrektora z resztą, że jak ma zaciemnioną szybę, to znaczy nie przeszkadzajcie mi, a jak jest szyba przezroczysta, to wtedy jestem dla Was otwarty, tak? No to też tak można stosować.
Tak, dokładnie. No teoria otwartych drzwi w biurach jest bardzo powszechna i ja uważam, że przejrzystość w takich biurach jest bardzo potrzebna, bo wtedy zdajemy sobie sprawę, co nasi współpracownicy robią, co nasz szef robi. W pewien sposób również możemy to kontrolować, jeśli jesteśmy prezesem danej firmy, co wszyscy nasi pracownicy w danym momencie robią. Ale jak sama zauważyłaś, zdarzają się takie spotkania czy takie sytuacje, gdzie ta prywatność jest po prostu obowiązkowa. Jakiekolwiek spotkania top managementu czy konferencje, na których jest pokazywany lub omawiany drażliwy temat dla reszty pracowników lub po prostu temat, który nie do końca powinien być dzielony z resztą osób, które przychodzą, ponieważ to nawet nie muszą być zwykli pracownicy, tak? To mogą być również osoby, które w danym momencie pojawiły się w naszym biurze i przychodzą dokładnie.
Jacyś klienci, przyszli pracownicy, no tak.
Tak, i wtedy ta prywatność jest bardzo, bardzo potrzebna i dzięki temu możemy to uzyskać w ciągu sekundy.
Potrzebne. No dobrze, ale to teraz tak, to w jakich miejscach stosujemy?
Tak, najczęściej jeśli chodzi o biura, to są to sale konferencyjne, przeszklenia sal konferencyjnych, pokoje top managementu, ale również jakiekolwiek tak naprawdę przeszklenia, które w pewien sposób ograniczają nam tą prywatność, którą byśmy chcieli uzyskać w danym momencie. Coraz częściej możemy zauważyć tak zwane budki telefoniczne, tak? Do małych konferencji, gdzie my uważamy, że niezastosowanie takiej folii mija się troszeczkę z celem, ponieważ jeśli ma być to spotkanie prywatne i już w tym momencie robimy pełną akustykę, tak żeby nikt nas nie słyszał, dlaczego ma widzieć i pokazywać, co my tam robimy, tak? Najczęściej na takich spotkaniach posiadamy komputer, gdzie prezentujemy pewne liczby, prezentujemy pewne dane, które z jakiegoś celu weszliśmy do tej budki, żeby o tym rozmawiać, więc dlaczego nie uzyskać pełnej prywatności, która nie zawsze musi być przy każdym spotkaniu, ale w momencie, gdy musimy, mamy tą elastyczność, która pozwala nam właśnie zachować tą prywatność i dzięki temu możemy mieć pełen komfort pracy.
Do folii potrzebne jest napięcie. To w którym momencie Wy powinniście wiedzieć, tak? Albo w którym momencie architekt powinien, czy osoba odpowiedzialna za przestrzeń biurową powinna wiedzieć, że tam będzie folia, wasza folia.
Dla nas tak naprawdę im wcześniej, tym lepiej. Na etapie projektu jesteśmy w stanie tak wszystko zorganizować, aby gniazdko do naszego zasilacza było w odpowiednim miejscu. Najlepiej, gdy jest ono w suficie podwieszanym.
Mhm.
Tak, abyśmy mieli stały dostęp do zasilacza.
Czyli zasilacz jest na wtyczkę, nie na sztywno.
Tak, dokładnie. My podpinamy się do zwykłego gniazdka 230 i wtedy nasz zasilacz zmienia prąd na 45.
Mhm.
Dzięki temu każde przeszklenie jest bezpiecznym przeszkleniem oraz pobór prądu jest bardzo niski.
Mhm.
Dwa, w momencie, gdy jest budowana instalacja elektryczna, my w współpracy z architektami, ale również z osobami wykonującymi fit-out w danym biurze, bardzo chętnie wysyłamy nasze wytyczne odnośnie instalacji elektrycznej. Wtedy jesteśmy pewni, że wszystko jest zrobione w idealny sposób.
Czyli my jesteśmy pracownią, ja reprezentuję pracownię, prowadzę pracownię, która projektuje instalacje elektryczne w przestrzeniach biurowych. To znaczy my tą informację powinniśmy dostać tak naprawdę czy od inwestora, czy od architekta, że tam będzie zasilanie do folii.
Dokładnie, tak. My staramy się jak najmniej ingerować naszego inwestora w cały proces, ponieważ zdajemy sobie sprawę, jak bardzo zajęci są tacy ludzie, mają swoje inne rzeczy, więc nasi projekt menadżerzy doskonale wiedzą co, jak i gdzie ma być, a zdajemy sobie sprawę, że każda firma zajmująca się taką instalacją jest na tyle profesjonalna, żebyśmy mogli wspólnie dojść do konsensusu i znaleźć odpowiednie miejsce dla naszego zasilacza, tak aby folia była podpięta prawidłowo.
Mhm. No myślę, że to nie jest problem. To jest kwestia tylko przekazu informacji.
Tak, tak. Dokładnie, ale jednak my bardzo mocno naciskamy na to, aby ten zasilacz miał przede wszystkim możliwość oddychania, ponieważ jest to urządzenie elektryczne, a dwa, abyśmy my mieli do niego stały dostęp, ponieważ gdy jakiekolwiek jest przepięcie w budynku, to w naszym zasilaczu są bezpieczniki.
Mhm. Dostęp.
I to jest tak naprawdę najczęściej wymieniana rzecz, jeśli chodzi o samą instalację folii.
Mhm.
Samą folią, że tak powiem, nic się nie może nigdy stać, ale jednak ten zasilacz powoduje taki bezpiecznik dla całego systemu folii.
Okej. No dobra, ale bardzo często się zdarza, że ta informacja, moment podjęcia decyzji o tym, że chcemy mieć ograniczenie przezierności, przeszklenia, jest już po etapie realizacji. Co wtedy?
Tak, wtedy dla nas to tak naprawdę nie stanowi dużego problemu, ponieważ dzięki temu, że to jest folia, my możemy ją nakleić na każde dowolne istniejące już przeszklenie. W momencie, gdy mamy jakiekolwiek maskownice, to my współpracujemy na co dzień z większością największych dostawców ścian szklanych. I jesteśmy w stanie od nich dostać informację, jak rozebrać taką ścianę i zainstalować naszą folię i poukrywać okablowanie tak, aby było to estetyczne i aby każdy klient był bardzo zadowolony.
Okej. Bardzo często ściany szklane są montowane w korytarzach. Zdarza się tak, że korytarze pełnią jakąś funkcję, znaczy zawsze pełnią funkcję ewakuacji, ale zdarza się tak, że muszą mieć wyższe wymagania pożarowe. I elementy, które są montowane na drodze tej ewakuacji, takie wymagania mają spełnić. Co wtedy? Co z przepisami pożarowymi?
Najczęściej firmy, które dostarczają przeszklenia do biur, posiadają tego typu certyfikaty, aby była możliwość naklejenia danej folii na przeszklenia, które oni wykonują.
A co z myciem i utrzymywaniem w czystości takiej folii?
Po każdej instalacji raz my wysyłamy wytyczne odnośnie czyszczenia do inwestora, ale również zostawiamy naklejkę, którą przyczepiamy na każdą ścianę stałą, tak aby osoby, które zajmowały się czyszczeniem danego biura, zdawały sobie sprawę, co tak naprawdę trzeba robić.
A czy są jakieś ograniczenia takie, gdzie nie wolno stosować tej folii?
Znaczy, dla nas my jeszcze tak naprawdę nie znaleźliśmy żadnego takiego miejsca. Jedynym ograniczeniem, co nie do końca też jest ograniczeniem, jest szerokość naszej formatki. To jest 1,50 m lub 1,20 m. W tym momencie, gdy przeszklenie jest szersze, to my łączymy nasze folie.
Okej. Jeszcze sobie tak myślę, że bardzo ważnym aspektem, dzisiaj bardzo i modnym, i jakby potrzebnym, to jest kwestia myślenia o tym, jak budynki funkcjonują, ile energii zużywają. Do tego służy nam różnego rodzaju certyfikacja, i LEED, i BREEAM, i teraz taki dosyć mocny na rynku WELL. Wspomniałeś mi kiedyś w rozmowie prywatnej, że również ma to wpływ.
Tak. My od pewnego czasu staramy się, aby nasza folia była jednym z czynników uzyskiwania danego certyfikatu. Podstawowym czynnikiem ona zdecydowanie podnosi jakość pracy wszystkich pracowników w danym budynku. Jak wcześniej wspomnieliśmy, czyszczenie oraz pielęgnacja takiego przeszklenia z naszą folią jest dużo prostsza i ogranicza zebranie się różnych bakterii oraz wirusów w danym pomieszczeniu. Trzy, tak jak wcześniej wspomniałem, zatrzymuje ona 99 Procent promieni UV oraz 80% promieni podczerwonych, co też w pewien sposób zmniejsza potrzebę używania klimatyzatorów w danym pomieszczeniu. Dzięki temu obniżamy zużycie prądu w danym budynku, co też wpływa pozytywnie na nasze środowisko.
Teraz mam takie skojarzenie, jak już wspomniałaś o klimatyzatorach. Ja myślę, że nie przestaniemy ich używać, dlatego że są to technologie, które są jednak budują nam komfort pracy. Natomiast dla projektantów instalacji sanitarnych, klimatyzacyjnych jest to bardzo ważne, żeby wiedzieć o tym, że w oknach zewnętrznych jest folia, która ogranicza ilość fali podczerwonej.
Tak, dokładnie. Tak, a my poza naszą folią ciekłokrystaliczną, która jest naszym głównym produktem, posiadamy również folię fotochromatyczną. To jest folia, którą można nakleić na każde przeszklenie zewnętrzne i ona głównie służy do ograniczenia dopływu ciepła do danego pomieszczenia. Mamy 7 takich folii, mamy 7 rodzajów takich folii u siebie w ofercie. 4 są desygnowane głównie do automotive'u, czyli samochodów oraz różnego typu pojazdów, a 3 są głównie do użytku właśnie biurowego, prywatnego, jakiegokolwiek, gdzie to nagrzewanie się pomieszczenia stanowi w pewien sposób problem.
Ostatnio spotyka się półokrągłe ściany szklane.
Tak. Dzięki elastyczności naszej folii jesteśmy w stanie to bez najmniejszego problemu dostosować do różnego kształtu, że tak powiem, danego przeszklenia.
Nie wiem, a można to w jakiś sposób spersonalizować, taką folię?
My na ten moment nas tak naprawdę ograniczają głównie linie proste. Mamy w naszej fabryce w Bielsku Białej, my docinamy każdą folię pod dany format, który wysyła nam klient i głównym ograniczeniem jest maszyna, która nam tnie tę folię. W bliskim okresie budujemy nową fabrykę, która prawdopodobnie umożliwi nam personalizowanie takiej folii, gdzie będziemy mogli wycinać różnego typu wzory, może wyrazy. Naprawdę dużo ciekawych rzeczy, mamy nadzieję, wydarzy się w przeciągu roku lub dwóch, więc tutaj będziemy stale, że tak powiem, poszerzać naszą gamę oferowania naszej folii ciekłokrystalicznej i dzięki temu rozwijać się biznesowo i dostarczać ciekawszy produkt dla naszych klientów.
Czyli sky is not limit.
No, mamy nadzieję, tak.
Super. Bardzo Ci dziękuję za dzisiejsze spotkanie.
Ja dziękuję za kolejne zaproszenie i mam nadzieję, że jeszcze uda się nam porozmawiać kiedyś o naszej folii.
<laughs> Dziękuję.
Dziękuję również.
A Ciebie zapraszam do subskrybowania, jeżeli bardzo interesują Cię tematy, które poruszam w przestrzeni przyjaznej pracy. Do zobaczenia.